No dzień dobry. Dzień dobry, Michalina chciała, ale ja się uparłem. Słuchajcie, jeszcze raz przypomnimy sobie lekcję pierwszą ze szczepienia, bo okres jak najbardziej dogodny do tego. Mamy koniec marca, cały kwiecień, a nawet i w maju przy użyciu odpowiedniego sposobu czy odpowiedniego zrazu jest to możliwe. To jest podkładka. Akurat tu będę szczepił na jarzębinie, czyli na takim odroście korzeniowym jarzębiny będę szczepił aronię. Mam tylko jeden krzaczek i czasami dla znajomych brakuje, ale jak zostanie, to ptaszki będą miały co jeść. I zaszczepimy dwoma sposobami. Takimi, którymi się szczepi w marcu i w kwietniu, o ile mamy niewyrośnięte zrazy, czyli zrazem jest to drzewko, które chcemy zaszczepić, ta odmiana, którą chcemy zaszczepić, i pączki na tym zrazie muszą jeszcze być w stanie uśpienia. Tak, czyli tu nie może być wyraźnych objawów tego, że już drzewko rośnie. Jeżeli to jest teraz koniec marca, możemy pobrać jeszcze zrazy bezpośrednio przed szczepieniem, bo większość drzewek jeszcze śpi, ale później to już jest niemożliwe, dlatego kto planuje jakieś szczepienie, to jeszcze jest czas ku temu, by takie zrazy wziąć sobie, ściąć, owinąć mokrą szmatką i włożyć do lodówki. No i teraz tak, dobieramy grubość zraza i podkładki. Ja myślę, że to spokojnie będzie gdzieś tu. Tak. I robimy cięcie. Pierwsze na podkładce. Fajnie by było, jakby po drugiej stronie cięcia był pączek, bo on będzie pobudzał tą część, tą okolicę do wzrostu i szybciej ten zraz ma szansę się przyrosnąć. Robimy długie 3-4 centymetrowe cięcie.
Mhm.
Widać?
Tak.
I teraz na naszym zrazie też robimy 2, 3-4 centymetrowe cięcie. Dopasowujemy te dwa komponenty. Michalina, czy ich długość jest taka sama? Prawie idealnie. Tak. Bardzo dobrze.
Musi się pokrywać jedno z drugim.
Musi się to wszystko pokrywać. Tak.
Dobrze, jeżeli mamy już dopasowane. I teraz tak, w zależności od tego, ile pączków zostawimy, tyle wypuści pędów, ale za długiego zraza nie możemy zostawiać, bo ta podkładka musi go wyżywić. Czyli tu zostawię tylko dwa pąki. Ścinam 1,5 cm. Nad górnym pąkiem skośnie. Ten zraz sięgam po specjalne paseczki do tego celu. Macie je u nas w sklepie. Jest taki specjalny produkt. 20 gram tych pasków, co znaczy, że około 20 tych paseczków tam w tym opakowaniu będzie. Zakładamy pierwszy oplot, drugi i trzeci. I teraz prostujemy jeszcze zraz i podkładkę. Ten pączek na podkładce możemy zawiązać. Tak, on nie musi być na wierzchu, nawet nie wskazane, ale ten pączek na zrazie, tak, pozostawiamy na wierzchu. Cały czas folia w najwyższym napięciu, żeby te dwa komponenty razem ze sobą były jak najciaśniej i dolegały. Tak, zaciskamy. I jak widać, całe miejsce szczepienia jest szczelnie pokryte. Tu nie ma żadnej luki. Tak? Jak jakaś się zdarzy, to trzeba będzie to zasmarować. Tu, tak, folia się odsunęła i musimy to zasmarować. Do smarowania używamy maści ogrodniczej. To jest taka tłusta, lepka substancja, która szczelnie pokryje wszystkie miejsca skaleczone, czyli ten wierzchołek naszego zraza i tu, gdzie żeśmy ominęli folią. Mało, ale zawsze. O! I tak to powinno wyglądać. Jeżeli mamy podkładkę grubszą od zraza i to wyraźnie, czyli tu będzie pół centymetra średnicy, tu już mamy centymetr, a nieraz i ponad. Możemy zaszczepić metodą na przystawkę boczną, czyli pierwsze cięcie na zrazie wykonujemy tak jak do poprzedniego szczepienia przez stosowanie, tak by na przeciwnej stronie cięcia był pąk. Tak, bierzemy dwa pączki, zostawiamy i to już jest nasz zraz. Przymierzamy.
Jaką długość mamy cięcia i taką długość cienko zdejmujemy korę z tej podkładki. Tak? Wszystko musi z każdej strony idealnie do siebie pasować. Tak?
Mhm.
I przystępujemy do wiązania. Nie wiem, co ten kogut chciał powiedzieć, ale na pewno, że mam rację. Potwierdził. I teraz tylko kontrolujemy przy zawiązywaniu, żeby zraz idealnie łączył się z podkładką. I tak samo jak w poprzednim, musimy ten pączek zostawić na wierzchu, tak? I mocno zaciskamy. Tak. Miejsce szczepienia, gdzie są widoczne skaleczenia. Obficie smarujemy, by nie dochodził tam wiatr, by nie dochodziło tam powietrze i przede wszystkim woda, bo mogą wykołkować nam jakieś grzyby i po całym szczepieniu. Tak, sprzęt już możemy schować, Pani Michalino. I przejdziemy do drzewka, które szczepiłem z zeszłego roku. Z zeszłego roku tu miałem takie odrosty zwykłej gruszy. Prawdopodobnie podkładki od tej gruszy wielkiej. I tu żeśmy wykonali szczepienie przez stosowanie. Widać bliznę.
Tak, która się pięknie zarosła. W momencie, gdy te pędy z tego zraza, tu był jego koniec, osiągną wielkość około 10 cm, możemy przystąpić do zdjęcia folii. I przez cały sezon takie trzy ładne gałązki urosły. Tak? Tu jest, to jest miejsce szczepienia na przystawkę boczną. Tu jeszcze widać maść ogrodniczą, tak, i z boku przyłożony zraz, który się pięknie zrósł. I tak samo wypuściły nam trzy dorodne pędy. Ja jeszcze zostawię te dwa drzewka razem, bo one są na jednym korzeniu, bo w razie jakiejś szkody to może być jeszcze strata. Te dwie boczne gałązki przytnę, przewodnik jeszcze puszczę troszeczkę wyżej, a to niech już mi się rozkrzewi w ładną koronkę. I tak przez 3-4 lata, jeżeli będziemy formować takie drzewko, możemy uzyskać już takie fajne drzewko, które już rok temu miało pierwsze gruszeczki i w tym roku też będzie miało parę kwiatów. Miejmy nadzieję, że nie zmarzną i będzie owocowało. Miejsce szczepienia jeszcze można poznać po tym, że te dwie kory są różne i tu ładnie skośnie to miejsce szczepienia jeszcze widać. Także jak wypuściły Wam jakieś odrosty, jakieś samosiejki, o tu jak pięknie widać samosiejki, to możecie sobie zrobić młode drzewko i w ten sposób jeszcze możecie gdzieś uratować jakąś starą odmianę gruszy, jabłoni, wiśni czy czereśni, które rosną u waszych znajomych, albo już im drzewo po prostu z racji wieku pada. No i warto by je zaszczepić gdzieś na młodym pniu, żeby mieć dalej te pyszne owoce. Tu widać też 1, 2, 3, 4, 5 pąków kwiatowych. Tu szósty, tak, tu już siódmy. Także będzie nagroda za naszą 3-4-letnią pracę.
Do zobaczenia, nie bójcie się, szczepcie, są szkolenia, są filmiki. Dwa razy nie, poradniki, dwa razy nie wyjdzie, ale za trzecim razem na pewno.
Są poradniki.
Tu mamy aronię, którą szczepiłem.
Przystosowanie widać.
Przystosowanie, która ma już rok. Piękne widać cięcie, widać różnicę w wyglądzie kory. Bardzo dobra podkładka dla aronii właśnie jarzębina. Myślę, że będzie miała pierwsze owoce. Tu także w drodze eksperymentu zaszczepiłem jabłoń rajską też na jarzębinie. I jak widać, wszystko się pięknie zrosło. I nawet był duży, duży przyrost. Raz i potem urosło jeszcze pod jesień drugi raz. Także czasami warto i poeksperymentować.